Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj jest sobota wieczór. Z racji tego, że pogoda jest bardzo ładna, my mamy jeszcze troszeczkę czasu, pomyślałem, że zabierzemy się za naszego błękitnego Mustanga. Pamiętacie go na pewno z odcinka, e, w którym do nas przyjechał. Taki był krótki odcinek, vlog. Dzisiaj też jest e, coś w rodzaju vloga właśnie z tego Mustanga. Jak widzicie, zderzak jest już zdemontowany, bo idzie on do lakierowania, nasze lampy tylne też, razem e, z tymi wszystkimi wkładkami, które wchodzą do środka auta. Mustang jest w takim samym stanie, jak e, widzieliście go w poprzednim e, vlogu. Mamy natomiast wszystkie potrzebne części, mamy błotnik, to jest akurat zderzak tylny, ale mamy zderzak przedni, mamy nowy wahacz, e, bo ten jest uszkodzony, mamy też spoiler, który będzie przychodził na tylną klapę. Za chwilę wam go pokażę. Mamy już przednią lampę i kilka mniejszych drobiazgów. E, B M K sobie tutaj ładnie siedzi, wygląda pięknie. E, Wkrótce pojawi się odcinek z dalszych prac nad B M W. Myślę, że to już będzie jeden z ostatnich odcinków, bo ona jest już prawie skończona. Pozostało, pozostało dokończyć te wszystkie elementy z włókna, pozostało pomalować zaciski, felgi i wtedy przerobić odpowiednio, dostosować lampy do, e, do naszych tutaj przepisów europejskich i wtedy, wtedy jakiś detailing i B M W będzie skończony. Przechodząc teraz do Mustanga, mamy tutaj kompletną, e, kompletne koło, felga o takich samych, e, w takim samym stylu jak reszta. Jak pamiętacie, jedna, ta lewa była dość mocno uszkodzona, także mamy nową. Mamy też, e, ona jest e, z oponą, mamy dodatkową oponę na prawą stronę, tak żeby zawsze na osi były dwie takie same opony. Także to przełożymy. Zakupiliśmy również kompletny e, przedni zderzak, nawet w tym samym kolorze. E, prawda jest taka, że ma bardzo dużo rys i tak będzie lakierowany, ale, ale tak się złożyło, że jest w tym samym kolorze co, co Mustang, razem z grillem, z lewym kierunkowskazem, prawy, prawy mieliśmy, e, ocalał. Mamy też spoiler na tylną klapę. Myślę, że będzie troszeczkę bardziej, e, myślę, że da troszeczkę charakteru e, do tego konia. Są części, które udało się już zdemontować, tego nie nagrałem. E, niestety, niestety nie udało mi się tego nagrać. Tutaj mamy, tak jak mówiłem, ten prawy kierunkowskaz. Mamy też boczki e, ściągnięte, one, one wymagają e, naprawy tutaj. To jest wszystko odklejone. Jeszcze tutaj będzie położona nowa, nowy materiał, jeszcze nie wiem, co wybierzemy. Myślę, że czarną skórę e, lub coś, coś, coś podobnego. Nie wiem, jeszcze na tym musimy się zastanowić. W dwóch boczkach tak samo, tak samo to e, się zniszczyło. E, reszta środka wygląda, wygląda bardzo ładnie. Udało się też dostać razem w tym zestawie e, lewą lampę, lewą lampę i, i środkowe nawiewy do środka, bo jedna klapka była zniszczona. One mi się wydaje, że są tutaj. Nie. Tu jest do Camaro. O, tutaj pewnie będzie.
O, są. Tutaj są te środkowe nawiewy. Nasze są. W naszym jednym brakuje tej jednej klapki. Nie udało się zakupić samej klapki, kupiliśmy e, cały ten element. Teraz powiem wam taką ciekawostkę. Części udało się zakupić od jednej osoby, od Grupowicza Mustang Club Polska. Za te wszystkie elementy, które wam pokazałem, felgę razem z dwoma dobrymi oponami, lampę, błotnik, zderzak, kratki, spoiler, te wloty, ee, wahacz i coś tam jeszcze, nie pamiętam. Zapłaciliśmy tylko tysiąc trzysta, tylko tysiąc trzysta złotych, także cena jak za te wszystkie części myślę, że naprawdę e, bardzo atrakcyjna. Teraz przejdę do instalowania naszego nowego wahacza, zobaczymy, czy tam wszystko wygląda dobrze. E, potem spróbuję jeszcze naprawić ten okular, zobaczymy, czy uda się go wyklepać. I jeżeli to będziemy mieli skończone, to przykręcimy nasz błotnik, zobaczymy, czy wszystko pasuje. No i wtedy będziemy dalej e, kontynuować, jeszcze zobaczymy, co będzie się działo, zobaczymy, ile nam starczy czasu.
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one
Także wahacz mamy wymieniony na nowy, tam jest stary, e, tą osłonkę też, e, też założyłem od tamtego, musiałem dorobić e, dwa otwory montażowe, bo ten wahacz ich nie posiadał, ale teraz wszystko jest w porządku. Do wymiany został jeszcze drążek kierowniczy, ale akurat go jeszcze nie mamy, zapomnieliśmy go zakupić, także to jest już powiedzmy prawie zrobione. Teraz przejdziemy do tego okulara, spróbujemy go troszeczkę, troszeczkę wyprostować, on nie jest mocno, mocno zgięty, troszeczkę go wyprostujemy, zobaczymy, czy uda mi się to zrobić. Jeżeli tak, to wtedy go pomaluję.
being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I Just need to clear my head.
Lampę i błotnik mamy już przymocowane. Tak jak wcześniej powiedziałem, robię to tylko po to, żeby zobaczyć, czy wszystko do siebie pasuje. Jeżeli wszystko będzie w porządku, potem zdemontujemy błotnik z lampą, zabezpieczymy odpowiednio ten okular, pomalujemy go w taki sam sposób, jak malują, malują podczas produkcji, czyli będzie tak zapylone tym kolorem, żeby wyglądało, wyglądało po prostu dobrze. Teraz przymocujemy przedni zderzak, zobaczymy, czy pasuje.
Pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us.
Zderzak udało się przykręcić i póki co, patrzcie, wszystko wygląda Wszystko wygląda naprawdę ładnie. Nie jeszcze perfekcyjnie, ale nie wygląda to najgorzej. Lampa też. Też jest ładnie. Porównując wszystkie strony. Porównując stronę lewą, właściwie prawą do lewej. Wszystko wygląda dobrze, kurczę, jakiś budzik mi się włączył.
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head.
Tak jak widzicie, udało mi się zamontować tylny spoiler. Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. E, jedna rzecz. Aha, on jeszcze jest, on jest tylko przykręcony, ale wszystkie śruby nie są jeszcze dociągnięte. Odkręcimy go potem, przykleimy go, e, zrobimy wszystkie te rogi taśmą dwustronną trzy M. Mm, potem go przykręcimy, jeszcze zabezpieczymy te otwory, które wierciłem. Tutaj go przykręcimy, będziemy mieli pewność, że, że tutaj żadna korozja nie wejdzie i że połączenie będzie szczelne. Póki co maskę udało się przywrócić do takiego kształtu, takiego stanu. Mamy jeszcze cały czas trzy duże wgniotki. Jedną mamy tutaj, tutaj mamy kolejną i tutaj taką troszeczkę mniejszą, ale rozłożoną na, e, na rozłożoną szerzej. Mm, pomyślałem, że z tego względu, że maska jest aluminiowa, e, nie możemy użyć narzędzia, które byśmy użyli normalnie e, do wyciągnięcia takich wniotek. Pomyślałem, że nawiercę otwory od wewnątrz, spróbuję wypchnąć ten materiał na zewnątrz. Potem zobaczymy, jak to wyjdzie. Na koniec zaspawam te wszystkie otwory, które wywiercę od środka. No i maska będzie lakierowana wtedy z dwóch stron, ale inaczej, inaczej tutaj nie wiem, jak to mógłbym rozwiązać. Hmm. Dobra, zobaczymy w trakcie.
Także na tą chwilę maska wygląda tak, nie jest jeszcze skończona, wymaga jeszcze troszeczkę, e, troszeczkę pracy, jak widzicie tutaj to cały czas ten wgniót jeszcze jest dość mocno. E, ja natomiast muszę już na dzisiaj kończyć, mam e, troszeczkę inne rzeczy, którymi muszę się teraz zająć, także wyjedziemy Mustangiem, położy, postawimy go gdzieś w innym miejscu, tak żeby nie blokował, e, tak żeby nie blokował tutaj jednego stanowiska. Nie wiem, czy o tym wspominałem, ale e, patrzcie, ile jest szpachli na tylnym lewym poszyciu błotnika. Zaczęliśmy to e, obstukiwać, żeby tylko zobaczyć, jak dużo jest. Nie wygląda to najlepiej. Wszystko wskazuje na to, że cały tutaj jest pokryty szpachlą. Będziemy musieli to wszystko zedrzeć. Zobaczcie, jak wygląda blacha od spodu. Wtedy to najprawdopodobniej wyciągnąć i od nowa całe polakierować. I tak ten błotnik miał być lakierowany ze względu na te rysy. Tutaj też jest wgniecenie i mały ubytek, także polakierujemy go całego, jeszcze go troszeczkę naprawimy. Także na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Czekajcie na nowy odcinek z B M W, który pojawi się już wkrótce. No i oczywiście kolejny odcinek z Camaro. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!